Wyobrażam sobie, że oglądasz to wideo, bo możliwe, że kolejny freelancer bądź kolejna agencja po prostu czegoś nie dowiozła i twoja czara goryczy się przelała. Stwierdziłeś, że od tej pory budujesz własny dział marketingu u siebie w firmie, żeby mieć większą kontrolę, tempo prac i wpływ na to, jak ci ludzie pracują. W tym wideo pokażę Ci moją siedmioletnią przygodę i wnioski z rozmów z właścicielami bardzo różnych firm od zera do ponad dwustu milionów obrotu rocznie i pokażę Ci, jak oni budowali swoje własne działy, na co się natykali po drodze i jak te potencjalne problemy możesz przejść u siebie sprawniej, łatwiej, szybciej, żebyś finalnie doszedł do momentu, w którym Twój dział marketingu jest sensownie zbudowany i daje lepsze wyniki niż to, co masz do tej pory. Zaczynajmy. To, co należy zrobić na samym początku, to zająć się tym, jak traktujesz zasady pola walki, jak rozumiesz zasady pola walki w marketingu. I terminologia wojenna pasuje tutaj bardzo dobrze, dlatego że marketing to walka o klienta. Ilość klientów jest skończona, no i jeżeli taki klient nie kupi u ciebie, to kupi u kogoś innego, czyli wyścig, walkę o niego wygrywa ktoś inny. No i twoja perspektywa, twoja wiedza i twoje podejście do tego, jak traktujesz dział marketingu w swojej firmie, czy współpracę z dowolnymi podwykonawcami typu agencjami, czy freelancerami, jest kluczowe i bardzo ważne, dlatego że kiedy masz złe podejście, masz złą perspektywę, to nawet najlepszy dyrektor marketingu może podsuwać Ci genialne rozwiązania, ale przez właśnie twoją perspektywę nie będziesz na to gotowy, zareagujesz za wolno i za bardzo zachowawczo. I nawet wdrożenie świetnych taktyk, świetnych działań, świetnych sposobów po prostu nie skończy się sukcesem. W zakresie tej perspektywy na pole walki należy zrobić jedną rzecz. Dowolne szkolenie, dowolny mentor, dowolna osoba, która świadomie zarządza w Twojej firmie marketingiem i te firmy, którym ten marketing wychodzi, mają zrobione w głowie, w głowie właściciela, jedno drobne przesunięcie. Przenieśli w swojej głowie marketing z kategorii kosztów do kategorii inwestycja. I czemu jest to ważne? Jeżeli mam dowolną firmę, to prawdopodobnie kiedy myślę o danym, danej pozycji kosztowej jako o koszcie, to będę chciał tą kwotę minimalizować. I to jest dobre, kiedy kupuję papier do drukarki, no bo jego jakość nie ma kluczowego przełożenia na wzrost mojej firmy. To jest może dobre, kiedy kupuję opakowania do pakowania moich produktów, no bo znowu ich jakość, ok, jest ważna, ale nie ma kluczowego przełożenia na to, jakie efekty finansowe odnosi moja firma. Podobnie z wyborem biura księgowego, jakością długopisów, na jakich pracują moi pracownicy i tak dalej. Są pewne pozycje, które jak wpiszesz sobie w kryterium koszt, no to warto te koszty optymalizować, możliwie kupować więcej tego towaru za niższą kwotę i szukać tańszych dostawców, bo jakość tego, co kupujemy, jest bardzo ustandaryzowana. No i problem, który jest kluczowym problemem i decyduje o tym, jak dobrze działa Twój marketing, To problem tego, że wciąż możesz mieć kryterium koszt przypisane do marketingu. No i przez to zawsze będziesz zatrudniał tanich ludzi, a przez to mniej kompetentnych ludzi, a przez to twoja wiara w to, że da się w twojej firmie poskładać sensowny dział marketingu i w ogóle marketingiem rozwijać twój biznes, będzie z każdym rokiem spadała. Nie dlatego, że tak jest, tylko dlatego, że w twoim rozumieniu pola walki marketing został w kategorii koszt. No i teraz, kiedy rozumiesz pole walki, masz przesunięty ten element marketingu do sektora inwestycje, to pokażę Ci, od czego w ogóle zacząć rozumienie działania marketingu, żeby łatwiej Ci było sobie wyobrazić, kogo do tego działu potrzebujesz. Upraszczając to do absolutnego minimum, kiedy komunikujesz się marketingowo, no to ktoś potrzebuje przygotować i napisać tekst. Czy to będzie do oferty, czy to będzie na bloga, czy to będzie do reklamy, czy to będzie scenariusz wideo. Musi być osoba w firmie, która tworzy teksty, która precyzyjnie operuje słowem pisanym. To jest jeden element. Marketing to tekst. Marketing to też grafika, to znaczy trzeba ten tekst zwizualizować. Czy to będzie zdjęcie, czy to będzie grafika, musi być ktoś, kto jest wrażliwy wizualnie, to zwykle jest grafik, ktoś tego rodzaju. Obecnie marketing to również wideo, no czyli potrzebny jest ktoś, kto takie wideo nagra, kto go potem zmontuje i będzie wiedział, jak to szybko poskładać, żeby taki grafik, czy taki copywriter, czy prezes nie uczył się od zera obsługi programu do montażu. To są trzy fundamentalne kompetencje do tego, żeby w ogóle tworzyć treści. Tekst, grafika, wideo. Nie masz więcej elementów. Idąc dalej, potrzebujesz kogoś, kto potencjalnie no, będzie prowadził reklamy w takim środowisku jak Meta, Google, TikTok, Pinterest, kto kupi ruch na Twoją stronę, kto zadba o to, żeby te stworzone teksty, grafiki, wideo wysłać do świata. To jest kolejna osoba o jeszcze innych kompetencjach. Całkiem nieźle byłoby, żeby był ktoś, kto tym wszystkim zarządzi. No bo osoby, które robią rzeczy, są dobre w ich robieniu. To są specjaliści. No ale przecież nie wyobrażasz sobie tego, że nagle dodasz trzy cztery osoby i to ty będziesz ich wszystkich pilnował, to ty będziesz oceniał ich pracę, no bo wtedy byłbyś mm, dyrektorem marketingu, a nie przedsiębiorcą. Czyli potrzebujesz menedżera, dyrektora, kogoś, kto będzie spinał cały marketing, będzie go mierzył, wyznaczał kierunki i pilnował wszystkich osób, które w twoim nowym dziale marketingu będą to realizować. I to są kompetencje, które są potrzebne, strategiczno-organizacyjne. Inne niż tworzenie tekstów, inne niż tworzenie grafik, filmów czy klikanie w panelach różnych rzeczy. No i teraz, jeżeli ktoś na rekrutacji mówi Ci, że proszę pana, ja mam wszystkie te kompetencje, ja będę takim twoim jednoosobowym działem marketingu, mam pełny etat, osiem godzin, to dużo pracy, w godzinę zrobię tekst, w drugą grafikę, w trzecią nagram film, a potem jeszcze wszystko skoordynuję, ustawię i to będzie hulać, to ta osoba kłamie. Kłamie świadomie, bo chce dostać pracę, albo nieświadomie, nie ma pojęcia, jak jest to skomplikowane, czyli prawdopodobnie jest juniorem i jest na samym początku tej krzywej Krugera-Dunninga, czyli zrobiła dwa, trzy projekty, wydaje jej się, że wie, ale jeszcze W swojej naiwności nie ma pojęcia, jak ten element jest skomplikowany i na co się pisze. I z tym się zetknie dopiero, jak zacznie pracować u ciebie. No i zobacz. Do swojej firmy prawdopodobnie nie zatrudniłbyś kogoś, kto deklaruje ci, że będzie jednocześnie księgową, sprzedawcą, menedżerem zespołu i sprzątaczką. To trochę podobnie jest w marketingu. Ten element marketingowy jest tak rozbudowany, że jeżeli próbujesz to zrobić i łączysz te cztery pięć etatów w jeden, no to prosisz się o kłopoty. No i teraz, kiedy już wiesz, że te kompetencje są różne i ty nie możesz mm, sam tym zarządzać, no to może sensownie będzie zacząć budowę działu marketingu od zatrudnienia menedżera. No ale przecież może w twojej firmie jest ktoś, kto deklaruje, że chciałby być tym menedżerem, albo ty byś widział taką osobę na stanowisku menedżerskim. Jakie ryzyko to niesie? No takie, że wybierzesz złą osobę, bo kompetencje zarządzania marketingiem są inne niż inne kompetencje, które ta osoba do tej pory robiła. No i tu mamy cztery przykłady tego, jakiej osoby dobrze jest nie wybierać na menedżera marketingu, albo no, jeżeli to wybierzesz tą osobę, no to jakie ryzyko to niesie. Pierwsza osoba, pierwszy typ osoby to taki człowiek złota rączka, czyli ktoś, kto był na obsłudze klienta, ktoś, kto był w sprzedaży, w administracji, no i on generalnie ogarnia. Masz o nim takie wrażenie, że cokolwiek w niego nie wrzucisz, to ta osoba ogarnie. Czyli jesteś pewny, że ta osoba po prostu no, jest sprawna w swoim działaniu. I to jest plus. Tylko kiedy wybierasz go do menedżera marketingu, no to finalnie ta osoba nie rozumie strategii marketingowej, no bo nie miała okazji nigdy jej rozumieć, nie rozumie danych marketingowych, nie rozumie procesu marketingu i przez to no, będzie nadzorować terminy, będzie popychać pracę do przodu, ale nigdy nie będzie w stanie podejmować dobrych, skutecznych, sensownych z punktu widzenia marketingu decyzji. Więc ktoś będzie ogarniał proces, no ale finalnie ten proces będzie się rozmywał i nie będzie skuteczny. Drugi typ osoby, która zostaje czasami mianowana menedżerem marketingu, no to ktoś wrażliwy wizualnie. Jakiś grafik, może copywriter, może social media ninja. No okej, przecież robi rzeczy do marketingu, no to dajmy mu tym pozarządzać. Tylko że ta osoba przez to, jaką pracę do tej pory wykonywała, postrzega bardzo często marketing jako ładne rzeczy. No i to dobrze, bo to jeden z elementów marketingu, ale wada jest taka, że ta osoba jest oderwana od realiów biznesowych. Ma zbyt małe rozumienie przełożenia tego, co się dzieje w marketingu na biznes, ma zbyt małe rozumienie K P I-ów, które należy mierzyć po drodze i ma zbyt małe rozumienie tego, jak te kreatywne, ładne obrazki przekładają się na biznes. Dla niej to się kończy na kreatywnych, ładnych obrazkach, no i wtedy znowu masz osobę, która poprawi to, co robicie wizualnie i to będzie ładniejsze, ale potem będziecie długo szukać tego, no dobra, dlaczego to jest ładniejsze, ale nie daje lepszych efektów. No i to jest ryzyko z tym typem osoby. Trzecie ryzyko? Analityk manager. Ktoś z finansów, ktoś z I T, ktoś z controllingu. To jest osoba, która zna Excela, jest bardzo dobrze podłączona do danych, jest bardzo dobra w analitykę, jest bardzo dobra w wymaganie od ludzi, no ale przez to, że jest tak dobra w te rzeczy, to nie rozumie tego miękkiego elementu marketingowego, relacji kreacji i tego właśnie elementu emocji, które ma wzbudzać marketing. No i przez to prawdopodobnie będzie skupiała się na bardzo twardych, mierzalnych danych, co dowiezie Ci wyniki na krótką metę, ale kiedy braknie Ci tego podejścia brandingowego, góry lejka, budowania rozpoznawalności marki, bo ta osoba tego nie zrobi, bo to nie jest jeden do jednego przekładalne na efekty w krótkim terminie, więc do tej osoby to nie przemówi, to długofalowo to znowu zabije Ci marketing, który powinien rozwijać Twoją firmę. Ostatnim ryzykiem, jakie możesz zrobić, to tani junior manager. Osoba, która jest w marketingu, ma trochę tych kompetencji, ma energię i chce to robić, ale przez to, że nie ma kompetencji strategicznych oraz doświadczenia, no to będzie się uczyć w Twojej firmie. Zapłacisz za jego błędy, za jego brak doświadczenia, a jeżeli to będzie osoba, która podejmuje kluczowe decyzje, to pytanie, czy realnie chcesz powierzać wizerunek swojej firmy i odpowiedzialność za cały wygląd marketingu i jego skuteczność komuś, kto wiesz, że dopiero się będzie uczył. Bardzo krótki błąd numer trzy. Stwierdzasz, ok, nie mam kogo mianować menedżerem marketingu do swojej firmy, więc zrobię rekrutację wewnętrzną. No ale kiedy wciąż na przykład w Twojej głowie jest jeszcze ten element marketingu wpisany do kategorii koszt, a nie do kategorii inwestycja, to będziesz mieć tendencję do niedopłacania menedżerów. No i przez to kupisz sobie z rynku zbyt słabą osobę. Aby taki marketing manager mógł prowadzić dla Ciebie skuteczne działania i skuteczny zespół marketingowy w Twojej firmie, to potrzebujesz mieć na to stanowisko przynajmniej osiem tysięcy netto B dwa B, a najlepiej dziesięć w górę. No i wtedy jest już szansa, że trafisz kogoś kompetentnego. Wszystko poniżej to po prostu proszenie się o kłopoty, no chyba że wierzysz, że da się kupić dwudziestoletniego Golfa z Niemiec bez żadnego przebiegu. Błąd numer cztery to tak zwany optymizm kosztowy i optymizm czasowy. O co chodzi? Jeżeli aktualnie Twój marketing realizuje jakaś agencja czy miks agencji plus kilku freelancerów, ktoś to w firmie koordynuje, no to pojawia się takie, takie poczucie, taka pokusa, ok, odcinamy to, bo jestem wkurzony, bo już tego nie chcę, no i zrobimy sobie rekrutację. Tylko zwykle to, co do mnie dociera, to to, że nie doszacowujemy po pierwsze kosztu rekrutacji na każde stanowisko w ilości naszych godzin roboczych, w ilości kosztu y, ogłoszeń, w ilości tego, jak długo potrwa ten proces. No bo teraz tak, jedno stanowisko to lekko miesiąc na sam proces rekrutacji. Potem jeden miesiąc na to, żeby ta osoba miała swój okres wypowiedzenia w firmie, gdzie aktualnie pracuje. Potem dwa do trzech miesięcy takiego sensownego wdrożenia, żeby osiągnęła taką pełną wyporność, pełną sprawność działania. No i łącznie masz minimum cztery miesiące do inwestowywania w każde poszczególne stanowisko, które zatrudniasz. Kosztuje cię to od początku stanowisko pracy, kosztuje cię to koszt wdrożenia, kosztuje cię to rekrutację oraz to, że od początku jesteś jako właściciel obciążony tym, że twoja firma się rozrasta. Masz te koszty stałe, które się pojawiają. No i teraz pytanie, Ile osób należy zatrudnić, żeby zastąpić taki miks agencje i freelancerzy? Bo to jest często coś, czego też nie doszacowujemy. Żeby to było lepsze, no a to po to chcesz to zrobić, nie po to, żeby było tańsze, bo już wiesz, że to inwestycja, więc potrzebujesz szukać lepszego zwrotu, więc to ma być lepsze. To potrzebujesz taki minimalny stan osobowy, żebyś był samodzielny w swoim dziale marketingu. Potrzebujesz menedżera, no i załóżmy pensję dziesięć tysięcy w górę. Potrzebujesz copywritera, załóżmy siedem tysięcy w górę. Potrzebujesz grafika, znowu siedem tysięcy w górę. Potrzebujesz specjalisty od reklam płatnych, Meta, Google, TikTok, cokolwiek innego, osiem tysięcy w górę. Potrzebujesz kogoś od S E O, znowu osiem tysięcy w górę. No i całkiem dobrze byłoby mieć jakiegoś kogoś typu programistę, kogoś od obsługi strony, no to znowu mamy osiem tysięcy w górę. No i potencjalnie operator, montażysta, ktoś, kto zajmie się filmami w Twojej firmie, kolejne osiem tysięcy w górę. Do tego, tak czy inaczej, nawet jak przeniesiesz to z agencji do siebie, zostaje Ci jakiś budżet na kampanie płatne, które wyko- wykorzystujesz obecnie, pięć, dziesięć, piętnaście tysięcy. Zostaje Ci jakiś budżet na S E O, na kupno linków, na pozycjonowanie, które będzie wykorzystywane przez Twojego pozycjonera, dwa, cztery, osiem tysięcy. No i finalnie to i tak wychodzi pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie jako taki minimalny dział, który jest w stanie realizować samodzielnie wszystkie usługi. No bo skoro wychodzisz z tego miksu, nie chcesz już dłużej mieć podwykonawców w postaci innych firm, no to super by było wszystkie te kompetencje mieć u siebie, żeby nie musieć korzystać z zewnętrznych firm. No i to kosztuje przynajmniej pięćset siedemdziesiąt tysięcy rocznie samych pensji, plus normalnie dalej budżet marketingowy, z którego korzystały agencje od S E O, agencje od Mety czy od dowolnych innych mediów. Do tego koszt rekrutacji tych sześciu osób, koszt ich wdrożenia, koszt ich szkoleń, yy, rotacji po nieudanych rekrutacjach oraz koszt L cztery. No bo jeżeli masz osobę, którą zatrudniasz, no to w dziale marketingu prawdopodobnie skrajnie nieopłacalnym będzie, żeby mieć na przykład dwóch S E O-wców, czy dwóch grafików, czy dwóch filmowców. No bo nie ma tyle pracy, żeby oni we dwu-, we dwóch pracowali. No ale jeżeli ten jeden idzie na L cztery, zmieni pracę, źle go zrekrutujesz, to nagle wypada ci sto procent ludzi na tym stanowisku. No i to jest element, którego często, kiedy budujemy swoje działy, nie doszacowujemy i uzależniamy naszą firmę od tego, że może tą osobę źle wybraliśmy, jest trochę dupkiem, ale musimy ją utrzymywać, no bo nie ma nikogo innego. I to są ryzyka, które realnie występują, tylko na początku o nich nie myślimy. Błąd numer pięć. Syndrom utopionych kosztów. Może się wydawać, że kiedy zatrudniamy ludzi do, do naszych firm, no to oni będą skuteczniejsi, bo przecież my sami ich lepiej dopilnujemy. No i wtedy czasami zdarza się tak, że dział marketingu zbudowany wewnętrznie na początku ma dużo kreatywności, na początku ma dużo pomysłów i faktycznie wchodzi głębiej niż wszedłby ktoś, kto nie jest na co dzień w firmie. Tylko po czasie, kiedy audytujemy działania wewnętrznych działów marketingu w firmach, to często nie z ich winy, ale z winy naturalnej, naturalnego skupienia na jednej firmie występuje taki efekt klapek na oczach, Robimy jedną rzecz, tak bardzo w nią wpadliśmy głęboko, że nie widzimy innych perspektyw, zapętlamy się w szukaniu rozwiązań, odbijamy się od tych samych problemów, no bo nie ma w firmie dopływu świeżych inspiracji, nie ma w firmie dopływu świeżej krwi, która pokaże nam, jak obejść potencjalne problemy, no i nie ma tego, co występuje w zewnętrznych zespołach, gdzie mamy pełne portfolio klientów i możemy wyciągać wnioski z branży X Y Z, bo mamy do tego realnie dostęp. No i to jeden punkt. Ale drugi punkt jest jeszcze trochę gorszy, dlatego że kiedy tak jest i ten marketing się wypłaszcza, bo on też się wypłaszcza w działach marketingu wewnętrznych, nie tylko przy pracy z agencjami, no to trochę trudniej jest wyjść z tego dla właściciela firmy. No bo skoro już zatrudniłem tych ludzi, są niekompetentni, trafiają na te same problemy, to co ja realnie mogę zrobić? No nie mogę przecież ich zwolnić i wymienić tak szybko, jakbym to zrobił z zewnętrzną agencją, freelancerem czy jakimkolwiek podwykonawcą, no bo mam tych ludzi w firmie, już się polubiliśmy, już się lubią z zespołem, już jesteśmy trochę od nich uzależnieni. Wszystkie stanowiska są raczej pojedyncze, więc nie mogę sobie pozwolić na to, żeby z kimś nawet odbyć twardszą rozmowę, bo jak przestanie pracować albo się obrazi, to tracę sto procent tego stanowiska. No i przez to ja obserwuję często, że właściciele firm są trochę uwiązani właśnie w syndrom utopionych kosztów. Już tyle w ten dział włożyliśmy, już tyle poszło w szkolenia, już tyle razy gadaliśmy, że nie możemy tego teraz zresetować, bo na to nigdy nie ma dobrego momentu. No i zawsze do tego się dokłada, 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 dokłada i bardzo trudno uzyskać szybki powrót do rentowności działu, do jego skuteczności, bo tam się potem nawarstwia bardzo dużo takich mm, tematów, jak to się mówi, pod dywanem, kupy pod dywanem, że trudno jest to raz na dobre oczyścić, kiedy nie zrotuje się całego zespołu, a to znowu jest hardkorowo trudne i prawie niewykonalne. I to jest jedno ryzyko, które też umyka, że jak już włożymy pensję w trzy cztery etaty, to najczęściej te osoby zostają, mimo tego, że na przykład nie ma dla nich tyle pracy, że już nie są tak efektywne, albo właśnie, że te koszty wzrosły nam na tyle, że w sumie to ten dział marketingu dobrze by było wyrzucić poza firmę. Jest błąd numer sześć. Oczekiwanie perfekcyjności od zewnętrznych dostawców. Jest taka różnica, że kiedy mamy dostawcę z zewnątrz, agencję freelancera, no to oczekujemy, że on będzie bezbłędny, podczas kiedy mamy dość dużą tolerancję na błędy pracowników w środku, bo naturalne, że oni się uczą, naturalne, że robią błędy, my sami robimy błędy i tutaj dla wewnętrznego zespołu ja widzę, że dużo łatwiej jest nam tolerować to, że płacimy również za proces uczenia, a nie chcemy do końca tego robić w firmach zewnętrznych, chociaż tam też pracują normalni ludzie. No i to prowadzi do pewnej patologii decyzji w praktyce. Oczekujemy tego, że zewnętrzny partner będzie perfekcyjny, narzucamy mu takie oczekiwania, takie standardy, mimo tego, że część marketingu to zawsze są testy pewnych koncepcji i założeń, Finalnie nie jest możliwe bycie perfekcyjnym. Zawsze ta osoba w agencji, freelancer czy pracownik popełni błąd. To powoduje, że rezygnujemy z potencjalnie bardzo dobrej współpracy, która na poziomie liczb, terminowości, wartości w porównaniu do rynku bardzo się broni. No i zaczynamy robić bardzo duży projekt rekrutacji własnego działu marketingu, bo zakładamy błędnie, że osoby w naszym dziale marketingu będą bezbłędne. Potem one nie są bezbłędne, ale my poświęciliśmy te cztery miesiące na budowę pierwszego stanowiska, kolejne cztery na budowę drugiego i wpakowaliśmy się w całą masę tych kosztów po drodze, w masę decyzji, w masę komplikacji, masę nowych narzędzi, tylko dlatego, że oczekiwaliśmy, że dostawca zewnętrzny będzie perfekcyjny. Brzmi głupio z punktu widzenia Excela. No i teraz po tych wszystkich błędach czas na pokazanie lepszego modelu współpracy. Czym się kierować, żeby te wszystkie błędy nie wystąpiły, mniej cię dotknęły, albo żeby to w ogóle działało lepiej. Po pierwsze, realnie przenieść marketing z punktu koszt na punkt inwestycja, bo wtedy zamiast szukać tanich agencji i prosić się o kłopoty, będziesz szukał lepszych partnerów, którzy będą skuteczni, bo będzie ich stać na to, żeby w ich strukturach pracowali skuteczni ludzie. Samo to, ten, ten manewr już poprawi ci skuteczność marketingu i poprawi ci to, jak bardzo wierzysz w rozwój firmy dzięki współpracy z partnerem zewnętrznym. Dalej. Realnie zrób sobie wyliczenie, od jakiego poziomu opłaca się własny dział, bo często robimy taką decyzję na poziomie emocji, zanim odpalimy Excela. No i teraz zobacz. Dane mówią o tym, że taki bezpieczny, rekomendowany poziom obrotów firmowych po to, żeby zacząć myśleć o swoim dziale marketingu, to dziesięć milionów obrotu rocznie. Dlatego, że wtedy w firmie dzieje się potencjalnie już na tyle dużo, że warto by było mieć kogoś wewnątrz, żeby kluczowe kompetencje tam przenosić, a wszystko poniżej to za wcześnie. I teraz wchodząc jeszcze głębiej, takie myślenie zero-jedynkowe, które podałem, jest tylko przykładem, ale da się to rozłożyć na poszczególne kategorie firm. Bo zobacz, jeżeli mamy firmy, które mają pomiędzy zero do miliona obrotu, to prawdopodobnie z moich doświadczeń im będzie w ogóle w tych realiach rynkowych ciężko znaleźć kompetentnych marketerów, czy do środka, czy do współpracy, bo kompetentni ludzie w marketingu zarabiają dobre pieniądze. Wtedy marketing tak naprawdę mm, zostaje na głowie właściciela, na jego własnej pracy i po prostu wtedy trzeba pracować ciężej. To nie jest ani popularne, co teraz mówię, ani miłe, ale z moich doświadczeń tak po prostu jest. No bo zobacz, jeżeli założysz sobie, że twój budżet marketingowy to dziesięć procent obrotu i twoja firma robi pięćset tysięcy rocznie, startujesz, rozwijasz biznes, no to budżet marketingowy wynosi pięćdziesiąt tysięcy rocznie. Jak to podzielisz na miesiące, to otrzymujesz jakieś osiem tysięcy trzysta budżetu marketingowego miesięcznie, co może wydawać się dużą kwotą, no ale to się musi rozłożyć na cały marketing.
Więc jeżeli sobie kupisz za to reklamy, to nie masz kasy na pensję. Jak zatrudnisz kogoś do firmy, to nie masz kasy na reklamy. Jak zlecisz to agencji, to prawdopodobnie nie będzie to najskuteczniejsza agencja w Polsce, bo te skuteczne są droższe. I tu masz taki pewien impas, bo nie ma z tego dobrego wyjścia poza pracą ciężej, więcej i mądrzej. Z mojej perspektywy najbardziej ze współpracy z zewnętrznymi partnerami, typu z freelancerami, agencjami i całą siatką tych osób albo jednym takim dużym partnerem, najbardziej korzystają firmy pomiędzy milionem do dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów, dlatego że już mają za co kupić marketing i to kupić sensowny marketing, a poza tym bardzo dużo w tych firmach się dzieje i potrzeba bardzo szybkiego dodawania, odejmowania usług, budżetów, przerzucania tego w różne miejsca. No i do tego zewnętrzni partnerzy sprawdzają się bardzo dobrze przez to, że można szybko i nimi rotować, szybko dopasowywać i to po stronie tego partnera jest rekrutacja większej ilości osób, kiedy twoje zlecenie rośnie. Firmy takie piętnaście pięćdziesiąt to jest ten dobry moment na przenoszenie swoich kluczowych kompetencji do wewnątrz. Zakładam właśnie menedżera, zakładam twórcę kontentu, który będzie finalnie chodził po firmie, będzie rozumiał ją lepiej. Zakładam może osobę od tworzenia wideo już wewnątrz firmy, bo jest co nagrywać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale w tego typu miksie najczęściej dalej występują agencje, które realizują takie kluczowe usługi specjalistyczne. Czy to będzie S E O, czy to będą kampanie płatne, czy to będzie jakaś analityka, czy to będą właśnie konsultacje, doradztwo, po to, żeby ten dział marketingu robił kluczowe rzeczy, na które cały czas jest pełne obłożenie, ale żeby nie było etatów na sztukę, które wykorzystują jedną trzecią swoich godzin pracy, bądź żeby nie było potrzeby zatrudniania ludzi niekompetentnych, bo w takiej firmie nie możesz sobie pozwolić na to, żeby zatrudnić kogoś, kto nie wie, co robić. Bo taka osoba już w tej skali firmy bardzo łatwo się prześlizgnie pomiędzy realnie robiącymi robotę ludźmi i będzie udawać, że pracuje. No i finalnie mamy firmy od pięćdziesięciu milionów w górę i one też korzystają z partnerów zewnętrznych, ale na przykład kiedy mają potrzebę zrobienia bardzo dużej punktowej kampanii, uruchamiają nową linię biznesową i tak dalej. Wtedy już na pewno duża część tych kompetencji marketingowych jest wewnętrznie w firmie, bo roboty jest bardzo dużo, ale kiedy masz takie punktowe piki, szczyt sezonu, tego typu rzeczy, albo właśnie uruchamiasz nowe duże projekty, no to znowu nie opłaca się na punktowe projekty cykliczne zatrudniać ludzi na etaty, bo to trwa długo, jest kosztowne. Wtedy ten dział wewnętrzny koordynuje tak czy inaczej tych zewnętrznych partnerów. I to jest taki model myślowy, który warto by było mieć, żeby zamiast myśleć sobie zero jeden, ok, full agencje, full freelancerzy, ok, full własny dział, to przeliczyć sobie to, jakich osób potrzebujesz, żeby realnie mieć lepszy, a nie tańszy marketing, jak lepiej pracować z tymi osobami, I finalnie, jak to wszystko ma Ci dać lepszy zwrot z inwestycji, jaką jest Twój budżet marketingowy w firmie. No i teraz, jeżeli obejrzałeś ten film do końca, no to dziękuję, gratuluję i też trzymam kciuki za trzy rzeczy. Za pierwszą, trzymanie marketingu w kategorii inwestycje, a nie koszt i szukanie lepszego zwrotu, a nie niższych kwot. Po drugie, za podejmowanie decyzji na bazie Excela i danych i szacowanie sobie tego, do czego doprowadzi taka zmiana, żeby nie popełnić wszystkich tych błędów, które teraz wyliczyłem, których teraz wiesz, że warto uniknąć i można uniknąć. No i na sam koniec życzę odwagi w podejmowaniu ambitnych decyzji marketingowych, dlatego że w tych czasach, które mamy teraz, w biznesach, które są na polskim rynku, marketing i komunikacja w internecie wciąż może być jedną z kluczowych przewag firmy. I za to trzymam za Ciebie kciuki. Dziękuję Ci bardzo. Cześć.